Szanujemy ten punkt, ale wiadomo, też jest gdzieś w nas ta złość, że drugi mecz w tym tygodniu tracimy bramkę w doliczonym czasie gry i, i zamiast mieć kompletów, kompletu punktów mamy tylko jeden, ale szanuję przeciwnika, więc mówię też, cieszmy się z tego jednego punktu. Jestem zadowolony z postawy chłopaków, bo, bo, bo mimo tego, że dwukrotnie przegrywaliśmy, potrafiliśmy wyciągnąć ten, ten mecz. Brakuje nam w momencie, gdy wygrywaliśmy trzy dwa, wycofaliśmy się do tyłu i, i tego, tego nie chcę i to jest gdzieś w tych chłopakach naturalne, samo to się stworzyło. My chcemy dążyć do następnej bramki, a nie wycofywać się i oddawać inicjatywę przeciwnikowi, więc, więc tu, tu jest jedyne gdzieś tam pretensje do, do chłopaków, że, no, że sami, sami po prostu gdzieś tam oddali inicjatywę, ale to jest też momentami brak doświadczenia, tak, no bo dzisiaj najstarszy zawodnik ma dwadzieścia dwa lata, więc, więc tutaj o, o doświadczeniu wielkim nie, nie ma mowy, więc musimy, muszą też się e, łapać takiego trochę cwaniactwa tutaj na boiskach drugiej ligi. Mówię, to doświadczenie przyjdzie, e, mam nadzieję, z kolejnymi, z kolejnymi meczami. Dziękuję bardzo.
Zbyt dużo negatywnych emocji we mnie siedzi, dlatego nie chciałbym zbyt dużo się wypowiadać na temat meczu, bo to jeszcze nie jest ten moment. Jeżeli są jakieś pytania co do meczu lub innych aspektów, to proszę o zadawanie.
To jeśli mogę zapytać, trenerze, nie jestem ostatnią osobą, która by chciała trenerowi skład ustalać, ale może czas pomyśleć o jednak zmianie w bramce, bo no, dwa indywidualne błędy w mojej ocenie, no, jako dawnego bramkarza, no trochę, że tak powiem, psują, psują obraz tego meczu. No, dwumetrowy zawodnik, prawie, przepraszam, nie walczący na polu bramkowym, z metra bramki wpadają. No już pomijam tą pierwszą bramkę, gdzie to ewidentnie błąd ustawienia i tak dalej. Owszem, rykoszet, no ale z połowy boiska.
Dokonujemy analiz. Tydzień temu Oskar zagrał bardzo dobre spotkanie, a wcześniej dyskutowaliśmy na ten temat, czy to nie jest moment wtedy, kiedy nam nie szło, żeby szukać po prostu zmiany w bramce. Po ostatnim spotkaniu stwierdziliśmy, że tego, tego nie zrobimy, co się wydarzy za kilka dni, kiedy w piątek zagramy z Jastrzębiem, będzie decydował najbliższy tydzień i analiza dzisiejszego meczu.
Okej, thank you.
Tak nawiązując, trenerze, do, te, do konferencji z Kołobrzegu, to dzisiaj zabrakło szczęścia, umiejętności czy, coś, czy czegoś innego, bo dwukrotnie wychodziliśmy na, prowadz- na prowadzenie i nie potrafiliśmy go utrzymać, no i ten punkt tak uratowany w ostatnich sekundach.
Uratowany w ostatnich sekundach, bo drużyna jest bardzo zdeterminowana i ciężko pracuje przez cały tydzień, żeby odwrócić ten los, który nas spotyka co tydzień. Co do szczęścia, Był pan w Kołobrzegu, jest pan na każdym meczu. W Kołobrzegu strzał Stadiony Świata z wolnego. Z Hutnikiem przegrywamy jeden zero po rzucie wolnym. Dzisiaj e, mamy w mojej ocenie, oczywiście to jest taka ocena na gorąco, e, mamy mecz pod kontrolą w pierwszej połowie. Gramy wysokim, aktywnym pressingiem, bardzo dużo odbiorów na połowie przeciwnika. E, przeciwnik na pewno, tak jak trener wspomniał, może nie ma zbyt dużo doświadczenia, ale to jest jakościowy przeciwnik, gdzie, e, gdzie jest bardzo dużo chłopców utalentowanych, wyselekcjonowanych, którzy być może w niedalekiej przyszłości będą grali na najwyższym poziomie. I znowu jest tak, że mamy mecz pod kontrolą, jest rzut wolny, idzie rykoszet. Czy było złe ustawienie bramkarza, czy dobre, czy źle ustawił mur, czy dobrze. No w tej chwili ja nie będę, nie będę tutaj tego oceniał. Potrzebuję do tego materiału wideo z jednej, z drugiej kamery. Od tego jest też trener bramkarzy i na tej podstawie będziemy oceniać, czy rzeczywiście, rzeczywiście tak było. Natomiast bezdyskusyjna sprawa jest taka, że jest rykoszet. I to jest element, w którym brakuje nam szczęścia. Z czego to, z czego to wynika, nie wiem, może ja jestem jakiś pechowy, nie mam, nie mam pojęcia. Generalnie tracimy bardzo dużo bramek po stałych fragmentach gry, bo to jest sześćdziesiąt, dokładnie sześćdziesiąt dwa procent bramek, które straciliśmy, wszystkie są po stałych fragmentach gry. Ćwiczymy też, jeżeli ktoś wnikliwie ogląda, dzisiaj zmieniliśmy sposób bronienia. No i znowu tracimy dwie bramki po stałych fragmentach gry, jedną z wolnego, drugą z rzutu, z rzutu karnego. No, gdzieś zawodnicy są zdania, że tego rzutu karnego nie było, są pewni tego. Wiemy, jak wyglądało to tydzień temu, kiedy Skałeckiemu mało głowy nie urwali, a rzutu karnego nie mieliśmy. Przeprosiny mm, sędziego oczywiście są miłym gestem, natomiast no to też bym się odniósł do, do, do aspektów związanych gdzieś ze szczęściem, bo jak się cofniemy jeszcze dwa tygodnie do tyłu, no to wiemy, jaki karny został podyktowany w Częstochowie. Nie mam na to wpływu, mogę tutaj dużo gadać na ten temat. Dużo dźwigamy jako zespół, ja dużo dźwigam jako trener, no bo nie jest przyjemnie z tygodnia na tydzień w takich okolicznościach tracić, tracić punkty. Jedno jest pewne, ten zespół walczy, ten zespół bardzo chce. Ja to widzę, dotykam każdego dnia, bo dzisiaj, dzisiaj jest już wieczór, a jutro o siódmej rano będę w klubie i trzeba będzie znowu pracować nad tym, żeby za te kilka dni wygrać i przełamać tą niezbyt dobrą serię.
Jakby, jakby ktoś tego meczu nie oglądał, a spojrzał na statystyki, to mógłby powiedzieć, ale brutalny mecz w wykonaniu Wisły.
No właśnie. O.
Osiem żółtych kartek, to cud, że nie było czerwonej.
Proszę mnie nie prowokować do oceny pracy sędziów, nie ja od tego jest.
Trenerze, no właśnie, bo ja o to też nie. Ambicji, woli walki temu zespołowi nie można odmówić, natomiast y, zamykamy jesień meczem z Jastrzębiem już w piątek, no nie liczę meczu pucharowego, bo tak naprawdę ta, ten sezon drugoligowy w Puławach się kończy.
Dwa mecze takie, a nie inne, trochę braku szczęścia, trudno powiedzieć, różne inne okoliczności. Ja też co do sprawy sędziów nie chciałbym się wypowiadać, ale czterokrotnie obejrzałem tą powtórkę przy karnym, tam nawet kontaktu ciałem nie było, Janek Flak trafił idealnie w piłkę, no ale my nie mamy na to wpływu, tak? Bo natomiast co zrobić, żeby ten zespół wyszedł na Jastrzębie i te dziewięćdziesiąt minut zagrał z taką wolą walki, z taką ambicją i być może no, na szczęście nie mamy wpływu, bo nie wyobrażamy sobie nie zamknąć tej rundy zwycięstwem z Jastrzębiem.
To dobrze, że w tym jesteśmy zgodni, bo ja też sobie nie wyobrażam. Nie wyobrażałem sobie, że też dzisiaj stracimy punkty. Jeszcze raz powtórzę, my naprawdę ciężko pracujemy. W tym tygodniu wdrożyliśmy nawet narzędzia psychologiczne, e, czy, czy przed treningiem, po odprawie treningowej, czy wpletliśmy je w trening. Naprawdę szukamy różnych bodźców, żeby chłopcy cały czas wierzyli w to i byli zmotywowani do, do tego, żeby z tygodnia na tydzień wychodzić i przełamać tą, no może nie jakąś bardzo złą, bo to nie jest tak jak Zagłębie, że dzisiaj przyjechało po pięciu porażkach z rzędu, tak? My gdzieś tam wygrywamy, dwa przegrywamy, taka sinusoida, nie jesteśmy w stanie ustabilizować tej formy, nie jesteśmy w stanie na pewno złapać żadnej, żadnej serii, tak jak było na początku sezonu. Natomiast jeszcze raz powtórzę, ja się, ja się nigdy nie poddaję, jutro o siódmej rano stawiam się w klubie i pracujemy nad tym, żeby w piątek tą, tą rundę jesienną, jeżeli chodzi o mecze, o mecze w Puławach, zakończyć trzema punktami.
No właśnie, trenerze, mecz, mecz zwycięstwo z Jastrzębiem, wyeliminowanie Widzewa to będzie, będzie chyba ukoronowanie zamknięcia jesieni w Puławach.
Życzyłbym tego sobie i wszystkim nam tutaj dookoła.
To ja życzę tego trenerze, trenerowi i całemu zespołowi.
Dziękuję.